Cześć, nazywam się Aleksandra Pudzianowska i być może znasz mnie już z mediów społecznościowych jako Zrób Więcej Biologia. Jeśli nie, zapraszam na Instagram, tam możesz sprawdzić, jak dzielę się z moimi obserwującymi wiedzą i pasją do biologii. Chciałabym Ci dzisiaj trochę opowiedzieć o tym, jak wyglądają u mnie korepetycje. Przede wszystkim są to zajęcia, które mają być jak najbardziej efektywne dla osoby, która do mnie przychodzi. Dlatego nie tracimy czasu na zbędną teorię. Teorię dostajesz jako lekcję nagraną, którą możesz sobie oglądać w dowolnej chwili, dowolną ilość razy. Każda lekcja teoretyczna nagrana jest gratis, nic za nią nie musisz dodatkowo płacić. Kiedy spotykamy się na żywo, ważne jest dla mnie to, aby już teoria była przez Ciebie w miarę opanowana i abyśmy tę lekcję na żywo mogli wykorzystać przede wszystkim na takie uzupełnianie braków teoretycznych, ale również rozwiązywanie zadań. Nie wspomniałam jeszcze o tym, że do każdej teorii również dostaniesz plik z zadaniami, które będziesz mogła, mógł sobie rozwiązać wcześniej i przesłać mi do sprawdzenia. W ten sposób lekcja teoretyczna i zadania to będzie coś, co otrzymasz wcześniej, a na spotkaniu na żywo już będziemy mogli sobie przedyskutować wszystkie trudności, które w trakcie robienia zadań odczułaś czy odczułeś. Zadania, które będziesz ode mnie dostawała lub dostawał, to są zadania głównie maturalne oraz moje autorskie, czyli takie, których nigdzie jeszcze indziej nie widziałaś, nie widziałeś. Na pewno moje zadania będą niebanalne, będą ciekawe, będą pozwalały ćwiczyć takie umiejętności, które na maturze są najbardziej potrzebne, czyli rozumowanie przyczynowo-skutkowe, wyciąganie wniosków, analizowanie długich i czasem trudnych tekstów czy schematów. Mam nadzieję, że moje korepetycje spodobają Ci się i zostaniesz ze mną na cały rok szkolny. Mam nadzieję również, że wyciągniesz z nich jak najwięcej i będziemy mogli świętować wysoki wynik na maturze już niedługo.